Zima tego roku była ciężka, śnieg padał bez przerwy, zasypując wieś grubą, białą kołdrą, która tłumiła każdy dźwięk. Mój kuzyn zaginął właśnie wtedy, miał 17 lat i był moim najlepszym przyjacielem. 3 dni go szukaliśmy, 3 dni w mrozie, z latarkami w rękach, z oddechami zamieniającymi się w obłoki pary na tym przeklętym zimnie. Rodzina, sąsiedzi. Wszyscy chodziliśmy od domu do domu, od stodoły do stodoły, wołając jego imię. Aż w końcu go znaleźliśmy za domem w starej szopie, gdzie belki stropowe były czarne od starości i wilgoci. Powiesił się, lina się zerwała. Może była za słaba, może za stara i spadł śnieg go przykrył, jakby chciał ukryć to, co się stało. Jakby natura sama próbowała zatrzeć ślady, leżał tam blady, zamarznięty. A ja, 15-letni chłopak, stałem i patrzyłem, nie rozumiejąc, co czuję. Pogrzeb był cichy. W kościele unosił się zapach mokrych płaszczy i świec, trumna stała zamknięta. Ktoś podszedł do mnie, nie pamiętam kto, i zapytał. Otworzyć trumnę? Może ostatni raz chcesz go zobaczyć? Nie. I tak pozostało, poczułem zimny dreszcz, choć nie wiedziałem dlaczego. Wieczorem po pogrzebie siedziałem w domu, wpatrując się w ścianę. Myślałem o tym, co się stało, o tym, co mówili inni. Wy z nim rozmawialiście tamtego wieczoru. Rzuciłem w stronę jego kolegów, co się wtedy stało. Nic nie wiemy. Odpowiedział ktoś krótko. To nieważne, będziemy cię chronili. Usłyszałem jeszcze. Ale nikt nie wyjaśnił, przed czym. Kilka dni później podeszła do mnie ona, wysoka, ładna dziewczyna. 17 lat, miała ciemne włosy i oczy, które wydawały się widzieć więcej, niż mówiła. Arek, wiesz, w związku ze śmiercią twojego kuzyna, my, którzy chodziliśmy z nim do klasy, znajomi, chcemy wywołać duchy, zapytać, dlaczego to się stało, czy mógłbyś przyjść wieczorem do mojego mieszkania. Stałem jak wryty ja, 15-letni gówniarz, zapraszany przez starszą dziewczynę na wieczór. Nie musiała mnie długo namawiać. Tak. Rzuciłem szybko, zanim zdążyłem się zastanowić. Tamtej nocy poszedłem do niej, nie pamiętam już, jak wyglądało to mieszkanie. Ale to nieważne. Było nas kilka osób, wszyscy z klasy Jarka położyli talerzyk na stole, narysowali na kartce litery, cyfry, tak i nie. Wywołujemy ducha, powiedziała dziewczyna, a jej głos brzmiał pewnie, jakby wiedziała, co robi. Ja siedziałem cicho, trochę wystraszony, ale bardziej podekscytowany.
Talerzyk się poruszył, nie wiem, czy to któryś z nas nim ruszył, czy naprawdę coś się stało, ale przesunął się po stole, a ja poczułem, jak serce mi zamiera. Coś jeszcze się wydarzyło tej nocy. Może krzyk, może przewrócone krzesło, ale pamięć mi się rozmywa. Szybko się rozeszliśmy, nikt nie chciał o tym rozmawiać. Oni przestali się do mnie odzywać, a ja wyszedłem stamtąd inny. Poszedłem tam dla niej, dla tej 17-letniej dziewczyny, bo byłem smarkaczem, który chciał zaimponować, ale wyszedłem z czymś, co zmieniło mnie na zawsze. Teraz, z perspektywy lat, wydaje mi się, że tamtej nocy otworzyłem drzwi do czegoś, czego nie rozumiałem. Do duchowego świata, który potem już zawsze stał za moimi plecami. Cichy, ale obecny.